Jaką szkołę skończyłeś?
Skończyłem Szkołę Główną Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie, ale też odbyłem roczny staż w Stanach Zjednoczonych.
Najlepszy moment w karierze zawodowej? W
Obecnie jestem na takim szczycie swojej kariery.
ulubione warzywo i dlaczego?
Myślę, że arbuz, bo ma dużo wody.
Ostatnio rozwiązany problem ogrodniczy.
Włączenie do programu ochrony ogórka rozwiązania mikrobiologicznego przed bakteriozami,
Kiedy zaglądasz na portal Warzywa Polowe?
zazwyczaj wieczorem.
Czego o tobie nie wiemy?
Bardzo interesuję się poza ogrodnictwem również motoryzacją.
Jakie miejsce na świecie chciałbyś odwiedzić?
Chciałbym odwiedzić Malediwy.
Co byś zabrał na bezludną wyspę?
Nasiona roślin, abym mógł przetrwać.
Co byś powiedział sobie w młodzieńczej wersji?
Idź na całość.
Uprawą którego gatunku warzyw warto się interesować?
Ciekawa jest teraz uprawa cebuli.
Wojtku, dziękuję za rozmowę. W podziękowaniu kubek warzyw polowych.
Dzięki serdeczne i do usłyszenia.